Nową serię?
No, tylko ty powiedz, jak ona się nazywa.
Robię więcej. Dobra.
Witajcie w kolejnym vlogu na tym kanale.
Cześć!
Ze mną jest dzisiaj Marta i z Martą właśnie zaczynamy nagrywać nową serię, czyli...
Robię więcej. Seria dotycząca spełniania marzeń i o tym, żebyśmy robili więcej, działali więcej i żebyśmy spełniali swoje marzenia.
A co się będzie działo, to zaraz zobaczycie w tym filmiku. W tym filmie będzie backstage, a już w kolejnym raczej będzie wywiad i efekty naszej pracy, więc oglądajcie.
Hej, dzisiaj szalejemy. Dzisiaj nasz pierwszy wywiad. I będzie się działo, będzie pięknie. Kinga właśnie rozkłada sprzęt, a ja jeszcze układam włosy. Będzie cudownie. Tutaj nasza cudowna montażystka i kamerzystka. Popatrzcie na ten sprzęt. W ogóle jest pięknie, mamy przepiękną pogodę. I będzie cudaśnie. Tak, tu się wszystko będzie działo.
Musimy poczekać.
Mam Kinga to ma.
Dyrektor, no to... Musicie się zdecydować, kto to jest ten reżyser. Ja bym to przywiązał chyba czymś po prostu. No, jakąś kartą. O, jest światło, ej. Marta, siadaj.
Marta, idź tam usiąść, bo jest światło. <laughs> Ustawiamy światło.
Ale to razie po oczach, strasznie.
I zaszło. Słońce nam zaszło.
Nagraj mnie, ja chcę tak wysłać całuska.
O, czekaj.
Kurde! <laughs> A spadłam z tego. Mamy taką piękną scenerię. Mamy już prawie wszystko przygotowane. Tu mamy nasz cały bajzel. I taki mamy dzisiaj backstage naszej pracy. Tak.
Może jakieś kreski na montaż. Nie wiem jak.
Nie? Chciałabym.
I tą pasję gdzieś też tam chciałem mieć, chciałem coś właśnie fajnego robić. Słuchając też nieraz różnych audycji, wrażenie, co oni zrobili fajne, fajne, to było super, no.
Wsparcie rodziny i znajomych jest ważne.
Jest bardzo ważne, gdy rodzina cię wspiera, gdy jest za tobą.